Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku o nadawaniu kierunków. W tym ostatnim odcinku chciałbym, żebyśmy zastanowili się nad kolejną kwestią. Tak jak w przypadku słonecznika, nadchodzi taki moment, w którym on nabiera już odpowiedniego kształtu, nabiera swojej charakterystyki i, i osiąga element stałości. Kierunek zostaje już utrwalony i nic, kompletnie nic nie można już zmienić. Wydaje mi się, że to są najtrudniejsze symbolicznie momenty w naszym życiu, który podejmujemy jakiś kierunek, podejmujemy jakieś działanie, staranie i nagle utrwalamy już na tyle, że nie jesteśmy w stanie tego kompletnie zmienić. Zastanawiam się, ile jest takich sytuacji, w których wybór kierunku, wybór działania jest na tyle trwały, że nie możemy go już zupełnie zmienić. Czy jest wiele takich sytuacji w twoim życiu, które zostały już utrwalone i nie można ich zmienić? Czy są jednak takie sytuacje, w których uświadamiasz sobie, że, że możesz, jeszcze możesz zmienić swój kierunek, możesz zmienić swoje działanie, swój charakter. Zapraszam Was zatem do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Każdy nasz wybór i nasze działanie ma tą swoją specyfikę, taki charakter, że mimo wszystko pozostawia jakiś ślad. W tym również wybór naszego kierunku działania, czy myślenia, odczuwania różnych rzeczy, czy budowania swojej przyszłości również taki ślad zostawia. Oczywiście naturalną jakby drogą dobrego kierunku jest to, że przynosi on owoce i rodzi się jakieś dobro w naszym życiu i nie musimy się w gruncie rzeczy zastanawiać nad tym, co dalej, bo po prostu naturalnie realizujemy jakąś sytuację, odczuwając, że postąpiliśmy właściwie, że dokonaliśmy wyboru właściwego kierunku. Zły kierunek, który być może w niektórych sytuacjach obraliśmy w swoim życiu i zauważamy jego konsekwencje, niekoniecznie musi zawsze kończyć się źle, na złu, ale może pojawiać się sytuacja trudności, niepowodzeń, porażek czy jakichś utrudnień, które po prostu nam na drodze do jakiegoś celu towarzyszą. Mimo tego, że pozostaje jakiś konkretny ślad, jakieś dobro czy jakaś trudność, w zależności od tego, jaki kierunek wybierzemy, mimo tego, że coś się zadzieje w dalszym ciągu właśnie w wyniku wyboru naszego kierunku, czy to dobrego, czy złego, wciąż jedna i druga sytuacja wymaga od nas tego, abyśmy mieli w sobie pewną wrażliwość i starali się mimo wszystko skorzystać z pewnych cech, które będą we właściwy sposób kontynuować jakąś sytuację, by chociażby dalej podtrzymać dobry kierunek, który wybraliśmy w naszym życiu, lub też zmienić ten kierunek, który wydaje nam się być niewłaściwym albo nie prowadzi nas do właściwego celu. Albo znaleźć w sobie generalnie taką odwagę, która pozwoli nam kompletnie zmienić kierunek swojego życia. Tak jak w odniesieniu do słonecznika mówiłem o pewnej stałości, którą on już osiąga w fazie swojego wzrostu, tak w przypadku naszego życia mam nieco wątpliwości, czy zastanawiam się, odkrywam, że mimo wszystko chyba każdą sytuację można w jakiś sposób zmienić. Czy mam możliwość nadać nowy kierunek, czy nadać kierunek na nowo jakimś pewnym sytuacjom w moim życiu? Wydaje mi się, że to jest jeden z niezwykłych przywilejów, darów, które posiadamy, że w ten właśnie sposób mogę patrzeć, że zawsze mogę zmienić kierunek. I tu pewnie nastręcza nas wiele pytań i wątpliwości, czy rzeczywiście tak jest. Filozofia, którą możemy sobie tutaj włączyć, pewnie będzie Wam podpowiadała różne sugestie, różne rozwiązania, że są sytuacje, których się nie cofnie, których się nie zmieni, są sytuacje, które po prostu były, są, a więc niestety nic z nimi nie zrobimy, a więc w jaki sposób zmienić kierunek swojego życia, czy można zmienić w ogóle kierunek pewnych sytuacji? Otóż w zależności od tego, co będziemy nosić w swoim sercu, jakie mocne przekonanie w nas będzie, tak będziemy też postępowali. Oczywiście sytuacja, która wydawałaby się po ludzku nie do rozwiązania, nie do zmiany, zawsze może zmienić nas, a więc nasze podejście do tej sytuacji. Choć sytuacja się nie zmieni, to jednak my możemy się zmienić. A więc istnieje możliwość zmiany, tylko może ta zmiana nie dotyczyć tego, co byśmy tak bardzo byśmy chcieli. W tym zmienianiu kierunku w swoim życiu, myślę, warto uwzględnić takie trzy rzeczy. Zmieniamy kierunek swojego życia, czy nawet myślenia, postępowania wówczas, gdy zdajemy sobie sprawę z tego, jaki jest cel naszego życia. A więc różne drogi prowadzą do tego samego punktu, ale to od nas zależy, jaką drogą pójdziemy. Możemy to podzielić na drogę prostą, łatwą, szybką, trudną, ale jakąkolwiek drogę wybierzemy, możemy dotrzeć do tego celu. Istotne jest to, aby zmieniając kierunek swojego działania i myślenia, być jednak zorientowanym na cel, a więc wiedzieć, co chcemy osiągnąć, żeby nie była to zmiana kierunku tylko dla zmiany kierunku, bo mamy taki widzimisię, ale rzeczywiście, żeby ta zmiana kierunku jeszcze bardziej nas naprowadzała na cel, który jest naszym celem. Pewnie niejednokrotnie mieliśmy taką sytuację, że gdzieś zboczyliśmy z drogi, a więc gdzieś zabłądziliśmy, czy pomyliliśmy jakiś zjazd i nagle uświadomiliśmy sobie, że to nie jest ta droga, która może nas prowadzić do celu. Ale to jest jasna, oczywista sytuacja, że wówczas wracamy jakby do początku, a więc do tej właściwej drogi, która nas prowadzi do celu. Ale niekiedy jest tak, że po prostu inna droga, która prowadzi może przez inne punkty i tak dalej, mimo wszystko tak może nas zaprowadzić do jakiegoś celu, chociaż będzie to dłuższa, wymagająca droga i warto, żeby wiedzieć wówczas, kiedy oddalamy się od jakiegoś celu, jaki jest nasz cel. Myślę, że mając konkretny jakiś kierunek w swoim życiu, kiedy przyjdzie jakaś sytuacja, że musimy zmienić swoje myślenie, swoje postępowanie, to warto obudzić swoją duszę, przypomnieć jej, co jest dla nas najważniejsze. Może być jakaś sytuacja, w której na przykład rozmawiam z drugą osobą i zaczynamy się spierać, kłócić i nagle właśnie pobudzając swoją, swoją duszę, przypominając jej to, co jest dla nas najważniejsze, nie tyle będę walczył z jakąś osobą, nie tyle będę kłócił się z jakąś osobą, ale bardziej skupię się na celu, a więc co chcemy wspólnie osiągnąć. Istotne jest to, abyśmy rzeczywiście pobudzając swoją duszę, zorientowali znowu swój kierunek na właściwy cel, żeby nie było to podyktowane, nie wiem, moim zmęczeniem, zniechęceniem, zniecierpliwieniem czy moimi niepowodzeniami, ale żeby rzeczywiście cel wypływał z mojej duszy. Kolejna rzecz, myślę, która jest bardzo istotna i ważna w tym, żeby zmienić kierunek w dowolnym momencie swojego życia, to jest mieć albo przynajmniej rozwijać w sobie taką odwagę. Bo niekiedy podjęta jakaś decyzja, wybór, realizacja jakiegoś, jakiejś rzeczy, mimo wszystko, mimo tego, że widzimy, że postępujemy źle, że nie prowadzi nas do, do, do tego, co byśmy chcieli osiągnąć, to jednak tego nie zmieniamy, bo nie mamy w sobie wystarczającej odwagi. Nieraz wolimy brnąć w niewłaściwą stronę, niż postanowić czy stwierdzić, że robię źle, postępuję niewłaściwie, muszę się nawrócić. Może warto właśnie ćwiczyć swoją odwagę zmiany kierunku, aby gdy przyjdą sytuacje może bardziej wymagające, bardziej trudne, mieć gotową już tą praktykę w sobie. Próbuj może w małych sprawach szukać innych rozwiązań, innego podejścia, innego właśnie kierunku rozwiązania, by nie postępować, bo zawsze tak postępowaliśmy, ale szukać może nie udziwnienia, ale innej okazji do tego, żeby zrealizować jakąś rzecz. Ostatnia rzecz, nad którą chciałbym, żebyśmy popracowali w tym tygodniu też, to oprócz tych trzech oczywiście kwestii, a więc świadomości tego, jaki jest kierunek mojego życia, oprócz tego, żeby przypominać swojej duszy o, o tym właściwym kierunku i oprócz tego, żeby ćwiczyć sobie tą odwagę, to warto zastanowić się, jakie cechy mam rozwijać, pielęgnować w swoim życiu, żeby rzeczywiście, gdy jest taka potrzeba, umieć zmienić kierunek swojego życia. Może to być determinacja, może to być taka jednoznaczność, konkretność w naszym życiu, może być to pielęgnowanie wolności, dzięki której też będziesz podejmować właściwe decyzje, nie wiążące aż do tego stopnia, że nie możesz się z czegoś wycofać czy czegoś zmienić. Spróbujmy w tym tygodniu zatem zmieniać kierunek swojego życia, patrząc na różne rozwiązania i sytuacje, mieć odwagę właśnie do tego, żeby może wycofać się z dotychczasowego działania i zmienić je na inne, bardziej właściwe.